Chcesz inwestować, żeby zarobić,
pięćdziesiąt miliardów
a może chcesz uciec przed inflacją, która sięga.
Rysów czy rys, rysów, rysy. Wycofuję się z tego. Szczytu Giewontu.
Dobrze trafiłeś. W tym filmie znajdziesz kompletne informacje o tym, co jest ważne w inwestycjach. W opisie znajdziesz też książki, które polecam, ale pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna. Dobra, kończę gadać i lecimy po.
Bogactwo!
Pierwszą, a zarazem najważniejszą kwestią w kontekście inwestowania jest mental. Jeżeli zaczynasz inwestować lub planujesz zacząć, no to jeszcze przed zakupem jakichkolwiek aktywów jest to rzecz, którą należy ogarnąć w pierwszej kolejności. Niezwykle istotnym aspektem w kontekście inwestowania, który jest często bagatelizowany, jest kontrola emocji. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z jakąś no, sytuacją, która dzieje się na rynku i nie jest ona jakby standardową sytuacją, pojawiają się różne negatywne emocje, które mogą wpłynąć na nasze zachowania. Taką sytuacją może być FOMO, czyli Fear of Missing Out. W sytuacji, gdy dane aktywo rośnie bardzo dynamicznie, inwestor, który nie ma wypracowanego mentalu, nie ma też dużej ugruntowanej wiedzy odnośnie danego aktywa, może się złapać na tym, że no, skoro to aktywo rośnie, to znaczy, że jest bardzo dobrze wyceniane i potencjalnie może oznaczać to, że będzie rosło w nieskończoność. No i wtedy właśnie pojawia się ta chciwość, ta nasza ludzka chciwość, czyli FOMO, tak? Jakaś, jakiś strach, jakaś obawa przed właśnie stratą tej szansy, która da nam potencjalne zyski. Jest to bardzo duży błąd z uwagi na to, że osoby, które są na danym rynku inwestycyjnym, czy też inwestują w dane aktywo już dłuższy czas, bazują właśnie na tych emocjach i też mają świadomość, że ludzie właśnie zachowują się w taki sposób i mogą celowo wywoływać właśnie takie ruchy, aby dane aktywo na wykresie rosło, a dzięki temu nowe osoby zaczną się nim interesować i cena będzie rosnąć jeszcze, jeszcze trochę wyżej. Natomiast należy pamiętać, że jest to tylko i wyłącznie taka gra na krótką metę, ponieważ zawsze po takim dużym wzroście przychodzi odreagowanie. Niestety bardzo często w parze z FOMO idzie to, że jeżeli wystąpi taka sytuacja i nowy inwestor zainwestuje w dane aktywo, zobaczy, że to aktywo za chwilę ma korektę, za chwilę ta cena spada, no to w panice to aktywo sprzedaje. No i tutaj jest to kolejny błąd, kolejna pułapka, ponieważ no, to aktywo, no, tak jak wspomniałem wcześniej, ma wpisaną w te wzrosty korektę i no, Po tej korekcie zazwyczaj to aktywo znowu rośnie, natomiast osoba bez wiedzy, osoba, która ma no, dość niespokojne te emocje, dość chwiejne emocje, no i ta osoba da się złapać dwa razy, czyli kupi to aktywo na górce, sprzeda na dołku, no i tutaj zarobi ktoś inny. W takiej sytuacji warto zdać sobie sprawę, że na rynkach inwestycyjnych należy postępować bardzo podobnie jak w życiu codziennym. Jeżeli widzisz jakiś przedmiot na przecenie, no to po prostu go kupujesz. Jeżeli widzisz, że cena stoi w miejscu, ewentualnie ktoś podwyższył tą cenę, no to oczywiście tego nie kupisz z uwagi na to, że nie widzisz tutaj okazji, więc należy mieć to z tyłu głowy, że na rynkach inwestycyjnych ludzie robią odwrotnie, no i ważne, żebyś ty tak nie robił. Kolejną ważną rzeczą w kontekście podejścia mentalnego jest to, aby zachowywać się jak gruba ryba, jak wieloryb, czyli ten, który no, gra na tych emocjach ludzkich i warto się zachowywać tak jak on, z uwagi na to, że no, te osoby zarabiają najwięcej. Te osoby mają pojęcie o aktywie, w które inwestują, to jest kluczowe, mają ogarnięte emocje, mają ogarnięty mental. Wynika to w dużej mierze z tego, że te osoby wywodzą się z biznesu, przeszły w inwestycje z biznesu, z dużym majątkiem, z dużym kapitałem i tutaj te emocje mają już ogarnięte dużo, dużo wcześniej przez całą swoją drogę zarabiania tych pieniędzy w biznesie. Oczywiście można to zrobić nie zakładając firmy, nie prowadząc żadnego biznesu. To jest tylko i wyłącznie kwestia zrozumienia i praktyki, tak, tego, tych zachowań, które, które są pożądane na rynkach inwestycyjnych. Dla przykładu taki wieloryb wie o tym, że nie warto inwestować stu procent swojego majątku, ponieważ no, to, że jakieś aktywo jest od no, lat na, na rynkach inwestycyjnych, jest dostępne dla inwestorów, nie oznacza, że będzie to dalej kontynuowane w przyszłości. Dlatego taka osoba wie, że ważna jest dywersyfikacja, czyli kupowanie różnych aktywów, na przykład kupienie trochę złota, kupienie trochę kryptowalut, kupienie nieruchomości. I tutaj jest to niezwykle kluczowe, żeby ta dywersyfikacja wystąpiła. Oczywiście, jeżeli nie masz takiego kapitału, żeby kupić sobie kilka mieszkań, złoto i bitcoina, możesz poczynić dywersyfikację w inny sposób, kupując część bitcoina, kupując trochę złota, czy kupując waluty fiducjarne, czy to będzie dolar, czy euro, czy frank szwajcarski, no to już zostawiam Tobie. Ważne w tym aspekcie jest to, żeby zachowywać się jak ta gruba ryba, jak ten wieloryb i mieć takie podejście i no, nie wykonywać głupich ruchów, żeby po prostu szacować sobie te ryzyko, a nie liczyć na prosty, szybki zysk, no bo niestety tutaj w inwestycjach no, takich, takich strzałów no, no dość dużo nie ma, tak? No, zdarzają się, aczkolwiek jest to tak mały procent, że nie warto się na tym skupiać. I to jest szalenie istotne w kontekście też szukania tych perełek, że jest po prostu nie warto tracić czas na takie szukanie tych perełek, ponieważ jest statystycznie ich bardzo, bardzo mało. Wyobraźmy sobie grę w ruletkę i porównajmy, porównajmy pola, które mamy dostępne, czarne lub czerwone w, do zielonych. Te zielone pola to są właśnie takie perełki. No, raz na jakiś czas możemy trafić, możemy zarobić bardzo dużo, ale o wiele bezpieczniej jest postawić na czerwone czy też na czarne, tak? No bo rynki inwestycyjne, no to dalej jest taka ruletka, dalej to jest spekulacja i e, nigdy nie wiemy, co się może wydarzyć. No, pokazała to bardzo fajnie hossa na kryptowalutach, gdzie wiele osób spekulowało, do ilu urośnie Bitcoin, e, jak teraz alty nie będą pompować, po czym wychodzi Trump, nakłada cła na cały świat, no i mamy wojnę handlową z całym światem Stanów Zjednoczonych, no i tutaj ta cena, te szacowanie ceny ma się nijak do rzeczywistości. Ostatnią rzeczą w kontekście podejścia mentalnego jest cierpliwość i odroczona gratyfikacja. Należy założyć, że inwestycja jest długoterminowa, określić sobie długi horyzont czasowy i być po prostu cierpliwym. Żadna inwestycja, oczywiście inwestycja standardowa, nie zwróci się nam w miesiąc, czy też w pół roku, czy w rok i należy ten horyzont czasowy określać dość szeroki. Z tej kwestii możemy płynnie przejść do tego, w jakie aktywo wybrać, w jakie aktywo inwestować. Tutaj należy odpowiedzieć sobie na dwa proste pytania, a mianowicie ile ja zarabiam, ile mogę zainwestować, jaki mam majątek i ile chcę przeznaczyć w te inwestycje oraz to, jaki mam charakter, bo to też jest kluczowe w kontekście inwestycji, aby wybrać aktywo takie, które jest niejako dopasowane do naszego charakteru oraz do tego, jak możemy tą naszą głowę tutaj poskromić i poskromić te emocje, o których mówiłem wcześniej. Jeżeli chodzi o dopasowanie inwestycji pod kątem posiadanego majątku, posiadanego kapitału na daną inwestycję, no to tutaj sprawa jest bardzo prosta. W sytuacji, gdy mamy do dyspozycji pięćdziesiąt tysięcy, no tutaj mieszkania za to raczej nie kupimy, chyba że mamy bardzo dobrą okazję, więc niejako nieruchomości nam odpadają.
W takiej sytuacji należy zwrócić uwagę na aktywa, które zabezpieczą naszą przyszłość, takie jak na przykład złoto, które, no ja tutaj złoto traktuję bardziej jako zachowanie wartości pieniądza, jako taką inwestycję na przyszłość, jako taką emeryturę, z uwagi na to, że złoto same w sobie no, dość dużych zwrotów tutaj nie ma, natomiast ma bardzo fajne zachowanie tej siły nabywczej pieniądza. Więc tutaj z kapitałem pięćdziesiąt tysięcy no raczej bym się skupił na złocie, na kryptowalutach oraz na pieniądzach fiducjarnych. Niekoniecznie złotówkach, może bardziej właśnie dolarze czy euro. No i z drugiej strony, jeżeli mamy do dyspozycji kapitał w postaci miliona złotych, no to warto tutaj zainwestować również też w nieruchomości, tak, ponieważ da nam to dywersyfikację, no i też taki może mniejszy zwrot niż kryptowaluty, niż bitcoin, natomiast jest to coś fizycznego, coś materialnego, no i na pewno jest to bardziej takie namacalne, tak, że my to mamy i no, nikt nam tego mieszkania nie zabierze, chyba że wystąpi jakaś skrajna sytuacja geopolityczna, czy też no, nieciekawa sytuacja w kraju. Jeżeli chodzi o dopasowanie inwestycji do naszego charakteru, no to sprawa jest również bardzo prosta. W sytuacji, gdy w życiu codziennym jesteśmy osobą, która podejmuje ryzyko, która dużo ryzykuje, na przykład mamy własny biznes, no to tutaj fajną inwestycją mogą być kryptowaluty, które z jednej strony są bardzo ryzykowne, natomiast z drugiej no, dają możliwość potencjalnie o wiele, wiele więcej zarobić niż tradycyjne aktywa. Sytuacja przeciwna, czyli jesteśmy osobą bardzo spokojną, tego ryzyka no, nie lubimy za bardzo podejmować i raczej wolimy grać bardzo, bardzo bezpiecznie, no to tutaj mogą się sprawdzić akcje, obligacje, czyli tradycyjna giełda. No i tutaj wahania tych cen są o wiele, wiele mniejsze, ryzyko można powiedzieć, że jest mniejsze, natomiast no, druga strona medalu jest taka, że zyski również, również będą tutaj dużo mniejsze niż w przypadku na przykład kryptowalut. Kolejnym aspektem, jeżeli chodzi o wybór aktywa, jest stopa zwrotu, jakiej oczekujemy, tak, w danej inwestycji. Tak jak wspomniałem wcześniej, w przypadku złota jest to raczej przechowanie wartości pieniądza. Później mamy waluty fiducjarne, które no, tracą jakby najwięcej, tak, w kontekście inwestycji, ponieważ są obarczone bardzo dużą inflacją. Można się skupić na giełdzie tradycyjnej, na nieruchomościach, czy też na kryptowalutach. No i tutaj możemy ułożyć sobie to w taki sposób, że aktywa, które dają zarobić mniej, są na samym dole tej piramidy. Natomiast aktywa, które dają fajny zwrot z inwestycji, są na samej górze tej piramidy. No i tutaj mm, oczywiście jest druga strona medalu, aktywa na samym dole są najmniej ryzykowne, natomiast aktywa na samej górze są, są tutaj no, nieco bardziej ryzykowne. Ostatnia rzecz w kontekście wyboru aktywa jest to risk-reward ratio. Jest to kluczowa rzecz przy wyborze każdej inwestycji, ponieważ tak dla przykładu, dla takiego kontrastu, jeżeli wejdziemy obecnie w rynek kryptowalut i rynek kryptowalut, jeżeli chodzi o samego bitcoina, jest na górce, mamy według cykliczności no już końcówkę tutaj tej hossy i bitcoin urósł bardzo, bardzo dużo w, w przeciągu tych dwóch ostatnich lat, no to tutaj risk jest bardzo, bardzo duże. Ryzyko tej inwestycji obecnie jest bardzo duże niż to było dwa lata temu, gdy bitcoin kosztował szesnaście tysięcy dolarów za sztukę. Obecnie kosztuje sto jedenaście tysięcy, no i te ryzyko, ryzyko tutaj względem jakby zarobku, względem tej nagrody jest bardzo wysokie. W takiej sytuacji no, lepiej poczekać, tak? Nauczyć się tego aktywa, zacząć się edukować, poczekać parę miesięcy i zobaczyć, co z tym aktywem będzie się działo. Analogiczna sytuacja w przypadku złota, aczkolwiek no, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj złoto nie jest do końca taką inwestycją, która ma pomnożyć Twój majątek, raczej zachować tą wartość. Natomiast złoto również jest tutaj potencjalnie na górce, no i może wystąpić odreagowanie, tak, na tym aktywie. No jeżeli kupimy na górce, no to zawsze, zawsze te, te pieniądze tracimy. Natomiast w sytuacji, gdy przeczekamy, gdy wystąpi odreagowanie, gdy sytuacja się nieco odmieni, no to kupimy o wiele więcej tego aktywa, danego aktywa, w który inwestujemy, czy to będzie złoto, czy to będzie właśnie bitcoin, czy też waluty fiducjarne, no to kupimy ich o wiele, wiele więcej niż byśmy kupowali je na górce, więc warto kupować aktywa na dołku, patrzeć na te risk-reward ratio, przeanalizować wykres w lewo danego aktywa, daną sytuację, jaka jest wokół tego aktywa, tak jak w przypadku nieruchomości. Możemy sobie przeanalizować, jaka jest obecnie sytuacja, jaka była sytuacja jakiś czas temu oraz jakie są prognozy na przyszłość. Warto również w kontekście inwestowania i tutaj niezależnie, które aktywo wybierzemy, analizować, monitorować sytuację globalną, jaka jest sytuacja na świecie, czy zbliża się jakaś recesja, czy mamy jakiś kryzys za rogiem, no czy też po prostu sytuacja jest nieciekawa, bo wystąpił jakiś, wystąpił jakiś kryzys światowy i mamy po prostu inflację na bardzo dużym poziomie. No i wtedy też należy się zastanowić, czy nie warto w takie inwestycje wchodzić, czy mm, warto poczekać, czy może warto jednak teraz takie inwestycje kupować, tak? Więc też sytuacja światowa, sytuacja globalna jest niezwykle istotna w kontekście właśnie polityki czy ekonomii. Jeżeli przeszliśmy poprzednie kroki, mamy wybrane aktywo, no to te aktywo, w które chcemy inwestować, musimy poznać. Podstawy, które musimy zrobić, to jest poznanie tego aktywa w podstawowym stopniu, natomiast ja tutaj zawsze preferuję poznanie tego aktywa w stopniu takim średnio zaawansowanym, zagłębienie się trochę bardziej w to, dlaczego ludzie widzą wartość w tym aktywie, jakie są predykcje danego aktywa, dlaczego w ogóle to aktywo rośnie, skąd się wzięło, na jakiej zasadzie działa. To są takie rzeczy, które pozwolą zrozumieć, w którym kierunku dane aktywo może iść i dlaczego ludzie po prostu w te aktywo inwestują i czy w przyszłości mogą w te aktywo inwestować. Jest to niezwykle kluczowe z uwagi na to, że jeżeli nie rozumiemy aktywa, w które inwestujemy, no to możemy się wyłożyć na pierwszym lepszym zakręcie, na pierwszej lepszej korekcie, która będzie miała miejsce na rynku. W sytuacji, gdy już takie aktywo poznajemy, no to pojawiają się różne narzędzia. Te narzędzia to są nic innego jak strony, jak wykresy, jak różne analizy rynku, które są dostępne w większości za darmo. Wiele wykresów jest dostępnych za darmo, pojawiają się oczywiście opcje płatne, natomiast uważam, że w kontekście każdych inwestycji jest naprawdę masa narzędzi, masa stron, wykresów, które są dostępne za darmo w internecie, że nie widzę sensu, żeby tutaj płacić za takie narzędzia, o ile jeżeli nie chcemy się zajmować tym zawodowo, jeżeli nie chcemy no, codziennie poświęcać kupy czasu na to, aby, aby tym aktywem się zajmować, żeby edukować inne osoby, no to tutaj te narzędzia płatne są w moim przekonaniu zbędne. Kolejna rzecz, o której już mówiłem, jest to śledzenie sytuacji globalnej oraz śledzenie sytuacji mm, związanej z danym aktywem, dookoła tego aktywa, jaki jest sentyment inwestorów, jak ludzie w obecnej sytuacji na rynku, na, na rynku danego aktywa się zachowują, jakie mają emocje. No i monitorowanie bardzo dużo nam tutaj powie, jak potencjalnie inwestorzy mogą się zachowywać w następnych miesiącach czy też latach. I ostatnia rzecz w kontekście samego aktywa jest to realizacja zysków. Można tutaj podpiąć też pod psychologię, ponieważ tutaj pod mental, tak, który daje nam ten spokój w inwestowaniu, no to tutaj ta realizacja zysków na pewno ten spokój nam zapewni. Jeżeli inwestujemy od pięciu do dziesięciu lat i nie zrealizowaliśmy żadnych zysków, no to może pojawić się tutaj taka pułapka, że ja robię to od dziesięciu lat i ja nic z tego nie mam, tylko dokładam i dokładam, więc no warto co jakiś czas, w zależności od aktywa, również tutaj sobie to przekalkulować i te zyski realizować. Jest to niezwykle istotne, żeby mieć taką higienę inwestora, takie, takie zabezpieczenie właśnie przed tymi myślami, że ja tutaj to inwestuję w jakieś aktywo od, od kilku lat, ja nic z tego nie mam, więc ja to wszystko sprzedaję, mam to gdzieś i, i, i po prostu realizuję sto procent zysków. Warto tutaj się zabezpieczyć w taki sposób, że po prostu jakiś procent z danej inwestycji realizujemy, możemy coś za to sobie kupić, tak żeby tą głowę zaspokoić, że mamy jakąś nagrodę, jakąś gratyfikację z tego, że my poświęcamy na to czas, że my od lat inwestujemy i że po prostu coś z tego mamy fizycznego. I ostatnia rzecz, która też jest tutaj niezwykle istotna i łączy się z rzeczą, którą, o której powiedziałem wcześniej, a mianowicie jest to powtarzalność inwestycji. Chodzi tutaj o to, żeby nauczyć się danego aktywa w taki sposób, żeby pozwalało ono na inwestycje cykliczne, żeby powtarzało się mm, cały czas, tak? Nie, że my zainwestujemy w coś tylko jeden raz i później ta inwestycja nam odchodzi w zapomnienie, ponieważ no, zarobiliśmy i ją zostawiamy. Warto nauczyć się inwestowania, które jest powtarzalne, które da zarabiać w przyszłości co jakiś czas, cyklicznie, tak, żebyśmy mogli realizować te zyski, żebyśmy się nauczyli tej powtarzalności danego aktywa i żebyśmy co jakiś czas mogli te zyski właśnie realizować. Co jest ważne w tym kontekście?
Przede wszystkim poznanie danego aktywa, stworzenie planu inwestycyjnego, wiadomo, monitorowanie sytuacji globalnej oraz sytuacji związanej z tym aktywem oraz to, żeby część zysków co jakiś czas realizować, żeby zachować ten spokój umysłu. Takie podejście do inwestowania pozwoli Ci inwestować długoterminowo, no i pozwoli Ci to na pewno w długim terminie mieć spokojną głowę, żebyś nie musiał się zastanawiać, skąd mam wziąć pieniądze, ponieważ jeżeli nauczysz się inwestować długoterminowo, no to te pieniądze po prostu będą. Jeżeli wykonasz te wszystkie kroki, podejdziesz do inwestowania długoterminowo, no to tutaj ta gwarancja ciągłego zarobku, ciągłego realizowania części tego zysku z inwestycji będzie wpisana w Twoją codzienność. Nie będziesz się musiał martwić o to, że, że nie masz jakiegoś dochodu poza pracą, bo będziesz miał tutaj po prostu jakiś dochód taki pasywny, tak? I w tym kontekście, w kontekście inwestycji jest to szalenie istotne, ponieważ daje tutaj to jakiś spokój. Możesz to potraktować jako emeryturę, możesz to potraktować jako ekstra pieniądze na jakieś wycieczki, na jakieś podróże, na jakieś rzeczy materialne czy też niematerialne, które chcesz sobie kupować, jako taki gratis. Bo zauważ, że jeżeli poświęcisz czas na nauczenie się danego aktywa, a później raz w tygodniu, czy nawet no, raz na kilka tygodni usiądziesz, poczytasz o danym aktywie, co się w kontekście tego aktywa dzieje, dookoła tego aktywa dzieje, no to tutaj naprawdę jest to małe poświęcenie czasu w kontekście tego, że co jakiś czas możesz wypłacić sobie ekstra pensję, drugą pensję z etatu i możesz za te pieniądze kupić coś sobie, kupić coś swojej rodzinie i po prostu cieszyć się z tego, że podjąłeś taką decyzję, zainwestowałeś czas, poświęciłeś na to miesiąc czasu i cyklicznie jakąś tam godzinę tygodniowo i daje ci to o wiele, wiele więcej niż etat. No bo tutaj w kontekście etatu mówiąc, no to pracując osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, no to tutaj takich zwrotów możesz oczekiwać na poziomie poświęcenia najpierw miesiąca, a później analizy danego aktywa raz w tygodniu, czy też nawet raz w miesiącu. W moim przekonaniu warto. To, jakie aktywo wybierzesz, no tak jak wspomniałem wcześniej, trzeba dopasować to do swojego charakteru, do potencjalnego ryzyka, do tego, jakim kapitałem dysponujesz i to, co chcesz osiągnąć i y, jaki efekt przede wszystkim. No bo jeżeli chcesz przechować wartość, no to tutaj y, No, rynek kryptowalut da Ci o wiele więcej, więc może warto, jeżeli jesteś osobą, która nie lubi ryzyka, rozważyć złoto, a jeżeli chcesz zarobić trochę więcej, no to może warto zastanowić się nad nieruchomościami, nad mieszkaniem, no ile masz taki kapitał. Także dobierz inwestycję, która pasuje do Ciebie, do Twojego charakteru, a przede wszystkim do Twojego budżetu. Pamiętaj, że nie warto ryzykować w taki sposób, że nie znasz danego aktywa, poznaj to aktywo, zobacz, jaki ma potencjał i dopiero wtedy w nie inwestuj. Życzę udanych inwestycji i słyszymy się w następnym materiale. Cześć!